Słuchajcie, to jest bardzo ciekawe. Co to jest? Taka tuba, wygląda trochę jak taka szynka. Taka mortadela, ale z czekolady. O co chodzi w ogóle?
Check In. Check In. Check In. Check In. Check In.
Wymeldowaliśmy się z naszego Airbnb i razem z bagażami będziemy dzisiaj oglądać jeszcze parę rzeczy w Kijowie, ale najpierw pójdziemy do sklepu.
Żeby pokazać Wam, jakie są ceny na Ukrainie i czego możecie się spodziewać. Ruszamy, jest przepiękny dzień, słuchajcie, dzisiaj.
No bardzo ładnie świeci słoneczko. Jak wiecie z któregoś odcinku, z tego z Urbexu, no to dowiedzieliśmy się podczas zwiedzania kanałów Kijowa, że zalano nam mieszkanie. Generalnie mamy odcięty prąd, wodę. Będziemy dzisiaj późno wieczorem, prawie w nocy w Polsce, bo mamy wylot o godzinie dwudziestej pierwszej trzydzieści pięć. Jest różnica czasu, więc trochę w sumie szybciej, tak naprawdę będziemy dwudziesta druga w Gdańsku.
No.
Jakoś tak.
I z latarkami będziemy musieli jakoś się oporządzić, czyli rozpakować, nakarmić nasze dwa kochane koty, które są przerażone.
Tak siedzą z naszą mamą, więc nie są same. E, moją mamą siedzą, <laughs> więc nie są same, ale tu musimy iść do tej Billi.
A.
No. E, a jakbyście się zastanawiali, do jakiego sklepu idziemy, to idziemy do sklepu Billa i jest to sklep, taki duży market y, tutaj na Ukrainie i znajduje się on w podziemiach przy Majdanie. Myśmy tam często robili zakupy podczas naszego wyjazdu, no i teraz wejdziemy do środka.
Pokażemy Wam oczywiście podstawowe produkty i ich ceny, ale powiemy Wam jedno, że za każdym razem jak wychodzimy ze sklepu, to jesteśmy bardzo mile zaskoczeni. Te ceny są naprawdę bardzo przyjemne dla nas. Taka wielka kocha, sześćdziesiąt jeden hrywien.
Czyli co? Szampony, jak widzicie, i od pięćdziesięciu ośmiu po siedemdziesiąt trzy hrywny. Te same marki co u nas są dostępne w sklepie. Pasty do zębów siedemdziesiąt dziewięć. Mamy makarony różne. Ceny są dziewiętnaście, no dwadzieścia hrywien, trzydzieści.
Woda zaczyna się już od ośmiu hrywien. siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. Jeśli chodzi o piwa, to ceny zaczynają się już od trzynastu hrywien, tutaj widzę, trzynaście hrywien i są to najczęściej lokalne ich piwa. Są tutaj oczywiście dostępne alkohole, że tak powiem, zachodnie. Takim lokalnym alkoholem, którego piją bardzo dużo, jest koniak. Ceny są ciekawe, ponieważ ceny koniaku zaczynają się już od stu dwudziestu dziewięciu hrywien za pół litra alkoholu.
Tu mamy jakieś chipsiki, trzydzieści dwa, dwadzieścia sześć, chipsy ich lokalne. Butelka znanego czerwonego napoju kosztuje dwadzieścia jeden czterdzieści dziewięć. Ciastka. O słodyczach będziemy robić osobny odcinek, bo kupiliśmy słodycze w sklepie Roszena i będziemy robić wielki test ukraińskich słodyczy, więc tutaj pokazuję wam tylko takie, jakie mamy w takim zwykłym markecie i nie jest to Roshen. Lody dziewięć hrywien, dwanaście, dwadzieścia cztery, piętnaście. Że bardzo różnie. Mamy jeszcze kawki. Jest sto dwanaście, osiemdziesiąt dziewięć za opakowanie. A takie małe kawki trzy czterdzieści dziewięć, trzy dwadzieścia dziewięć. Przy kasie standardowo jak u nas różne produkty. Gumy do żucia kosztują jedenaście czterdzieści dziewięć. Wyszliśmy ze sklepu i idziemy na śniadanie do miejscówki polecanej w internecie, między innymi właśnie na śniadanie. Zazwyczaj w Kijowie te główne ulice właśnie w ten sposób są wykończone, wszystko ładnie, a tutaj macie podwórko i proszę. No w Kijowie jest pełno właśnie takich miejsc. Zajrzycie w jakąś uliczkę w Kijowie i już nie jest tak ładnie, już nie ma takich ładnych budynków i kolorowych zdobień, a są szare, smutne podwórka. Albo super samochody, albo jakieś łady, Fiaty sto dwadzieścia sześć P. No generalnie chodzi mi o to, że widać, że albo ktoś jest bardzo bogaty, albo ktoś jest bardzo biedny. I widać to w Kijowie. Skłamalibyśmy, gdybyśmy powiedzieli, że tego nie widać.
Zamówiliśmy sobie gofrę z jajecznicą, bekonem i to wszystko polane jest serowym sosem. sto dwadzieścia dziewięć hrywien za to wszystko i za takie podanie to powiem Wam, że to jest naprawdę super. Zobaczymy, jak smakuje. Bardzo wszystko jest dobre. Gofry są słodkie. No i ten serowy sos posypany papryką. Jeszcze boczuś. Niestety zimny ten boczek, ale smaczny. Nie jest gumiasty, jest chrupiący.
Jakbyście się zastanawiali, jak my to zawsze robimy, to tak, ja jem zimne zazwyczaj. I zazwyczaj jemy zimne, bo najpierw robimy zdjęcia i pokazujemy wam, jak to wszystko wygląda.
Ja na przykład dopiero teraz słodzę herbatę, bo nie zdążyłam, także... Najedzeni, pełni sił, już na szczęście. Idziemy na metro. Przejedziemy się do stacji Arsenal, czyli najgłębszego, najgłębsza stacja na świecie. Zjeżdża się tam pięć minut, słuchajcie, pięć minut ruchomymi schodami. To trzeba zobaczyć w Kijowie.
Patrzcie, wejście do metra wygląda jak wejście do sklepu. Normalny budynek. I na początku mieliśmy problem w ogóle znaleźć metro. Więc trzeba szukać znaków.
Stacja Arsenalna jest jedną ze stacji metra kijowskiego i została oddana do użytku szóstego listopada tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku. Jest najgłębiej położoną stacją metra na świecie, sto pięć metrów poniżej poziomu terenu. Tak głębokie usytuowanie jest wymuszone przez wysoki brzeg Dniepru, dlatego jest tak głęboko.
Patrzcie też na te schody, jak szybko się poruszają. Nie wiem, czy to widać na wideo, ale naprawdę jest szybko.
Zaraz będzie.
Patrzcie, jak szybko. <laughs> Ten zjazd do stacji jest podzielony. Nie wjeżdżasz jednymi długimi schodami, tylko dwa razy. Najpierw tutaj, a potem tam.
Słuchajcie, te schody zjeżdżają pięć, zjeżdżają, wjeżdżają około pięciu minut, troszeczkę mniej. I patrzcie, ile zdążyliśmy napstrykać fotek.
A i tak ledwo czasu nam starczyło. Musieliśmy już schodzić ze schodów.
Tak szybko schodzić.
Tak szybko schodzić ze schodów. Yy, I tyle. No.
Super. Idziemy teraz do Ławry Peczerskiej.
Tak. Yy, od stacji Arsenał jest to spacerkiem osiemnaście minut nam pokazuje, czyli około tam dwóch kilometrów. Ciśniemy. Dostaliśmy przed chwilą informację, że włączyli nam prąd w mieszkaniu, więc nie będziemy musieli spać u Klaudii brata dzisiaj, tylko spokojnie wrócimy do domu i będziemy ten cały bałagan po tej powodzi sprzątać. Także jest pozytyw w dzisiejszym dniu.
Eee.
Ten humor nam się poprawił zdecydowanie po tej informacji. Tyle, jeśli chodzi o update. Bilety do Ławry Peczerskiej kosztują osiemdziesiąt hrywien za osobę dorosłą, czterdzieści studenci. Okej, thank you. Chyba tyle. Wygląda jak bilet. Chyba jest biletem. Idziemy. Jesteśmy już w klasztorze Ławra Peczerska. Jest to prawosławny klasztor. I ja nie wiedziałem, że to będzie takie duże. Słuchajcie, ale tu są i katakumby, i masa muzeów, masa kościołów, różnych kapliczek. Wszędzie można wejść w ramach biletu. Można sobie oczywiście wykupić dodatkowy bilet na dodatkowe atrakcje. My niestety mamy bardzo mało czasu, bo chcemy jeszcze jeden punkt odwiedzić, a musimy wracać na lotnisko na samolot do Polski. Więc tylko tak dosłownie, żeśmy przeszli się po tym klasztorze. Jest kozacko, naprawdę. Kopuły tak ładnie się świecą. Akurat dzisiaj trafiliśmy na świetną pogodę, więc wszystko się odbija na złoto i robi ogromne wrażenie. Strasznie żałujemy, że nie możemy wejść do środka w niektórych tych miejscach, no ale czas nas goni, więc musi nam wybaczyć, ale będziemy jeszcze na pewno raz w Kijowie, to pokażemy wam bardziej dokładnie to miejsce.
Dniepr. Tam jest. Obawiałem się trochę chodzenia z walizkami i z plecakiem, ale dajemy radę, nie?
Tak, nie jest źle.
Ciekawostek technicznych kręcimy dzisiaj cały dzień w cztery K, Osmo Pocket, więc możecie powiedzieć, co myślicie o obrazie. No bo ten obraz na pewno jest stabilniejszy, bo on ma gimbala. Jest, więc napiszcie w komentarzu, jesteśmy ciekawi waszych opinii, czy ten obraz jest inny i czy lepiej się ogląda takiego vloga. Idziemy Matkę Ojczyznę zobaczyć. Od Ławry Peczerskiej jest to dosłownie dziesięć minut spacerkiem. Najlepsze to, że Google Maps pokazuje, że jest to dwadzieścia minut, jest to półtora kilometra, a my ją widzimy dosłownie przed sobą. Także bardzo bliziutko.
Ale ona jest ogromna. Ona jest bardzo duża. Nie spodziewałam się, że będzie aż tak monumentalna.
Tak, no my się widzieliśmy w nocy, nie? Z autostrady widzieliśmy w nocy ją przyjeżdżając do Kijowa w piątek.
Tak.
Dzisiaj mamy poniedziałek. Drugi czy trzeci luty, nie wiem. <laughs> Na urlopie nie liczy się czasu. W urlopie.
Nie liczę godzin i lat.
Na vlogu. My zawsze na wyjazdach. Nie.
To życie. Dobra, idźmy zobaczyć tą matkę. Sam pomnik budzi wiele kontrowersji, ponieważ w momencie, kiedy Ukraina uzyskała niepodległość, pojawiły się głosy nawołujące do tego, żeby pomnik usunąć i wykorzystać y, całą stal na inne rzeczy, potrze- potrzebniejsze rzeczy. Sorry, mam strasznie skostniałą twarz. Ale też są drugie głosy y, mieszkańców Kijowa, którzy mówią o tym, że jest to dobry monument, dobry pomnik, który upamiętnia ofiary drugiej wojny światowej. Także głosy są podzielone. Ważna informacja, celem, zamysłem samego pomnika było to, żeby on był wyższy i był bardziej monumentalny niż sama Ławra Peczerska, dlatego jego miecz został skrócony o ileś metrów, ponieważ był wyższy niż najwyższy krzyż na Ławrze Peczerskiej. Taka ciekawostka. Tyle na temat pomnika.
Jest strasznie zimno. Idziemy kupić coś do jedzenia i ciśniemy już na samolot, na lotnisko.
Jadąc na lotnisko naprawdę warto zamówić sobie Ubera, bo teraz sprawdzaliśmy i za dotarcie do lotniska z naszej lokalizacji, czyli metro i dwa autobusy, zapłacilibyśmy dwieście osiem hrywien za osobę, a taksówka będzie nas kosztować dwieście sześćdziesiąt, dwieście pięćdziesiąt dziewięć hrywien. Więc opłaca się Uber na Ukrainie.
Okej, słuchajcie, wylądowaliśmy na lotnisku. Znaczy, jeszcze nie lądowaliśmy. Jesteśmy na lotnisku. To by było tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobał. Jak zwykle macie zestawienie to, ile wydaliśmy. No i macie podlinkowane adresy do atrakcji, które dzisiaj zobaczyliśmy. My tak na szybko, dzisiejszy ten dzień, no bo musieliśmy się śpieszyć na samolot.
I jeśli, standardowo, jeśli jesteś nowy na tym kanale, zasubskrybuj kanał, kliknij dzwoneczek, łapki mile widziane, komentarze piszcie.
Zostawcie łapkę w górę, zostawcie pod filmem.
Tak, piszcie komentarze i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!
Cześć.